Ostatnia szansa. Beata Antoniuk. Z tomiku W sidłach samotności. Tak rzadko się uśmiechamy. Częściej martwimy i kłócimy. Ciągle kłamiemy, wiedząc, że tylko prawda, mimo że boli, może nam pomóc. Nie mamy czasu na nic. Na dzieci, rodzinę, bliskich. Wolimy gonić za kasą, zawodzić i ranić wszystkich. Gdzie czas dla siebie, by poznać się lepiej? Gdzie czułość, zrozumienie i bezcenne uśmiechy? Czyż to wszystko nie jest dużo więcej warte od pieniędzy? Mamy ich dużo, trują nas od środka jak trucizna. Przez nie zmieniamy się, uzależniamy się od nich, chcemy ich więcej, zapominając o tym, co jest najważniejsze. Tracimy swą tożsamość. Przez nie stajemy się zawistni, myśląc, że jesteśmy lepsi od innych. A tymczasem tak naprawdę nie mamy nic poza nimi. Jesteśmy bez uczuć, obcy, bez wartości. Wielu z nas woli poddać się i płakać, niż stawić czoła życiu i problemom. Woli się śmiać z ludzi, co trudzą się, aby coś osiągnąć. Zazdrościmy im, podstawiamy nogi. Tyle w nas nienawiści bez powodu. Wolimy stać w miejscu, bo dostaliśmy już raz kopa i nas za bardzo boli. Nie chcemy już spróbować ponownie, choć wiemy, że jak chcemy coś osiągnąć, musimy próbować aż do skutku. Krwawimy przez porażkę, ale jesteśmy tu wśród dobrych i złych na wojnie. Nie każdy nam pomoże, nie każdy dobrze nam życzy, nie na każdego można liczyć. Walczmy, otwórzmy oczy, zmieniajmy się dla innych, dla siebie. Doceniajmy bliskich i życie. Obudźmy się z tego snu. To pierwsza i ostatnia szansa. Kolejnej nie dostaniemy. Nie marnujmy jej.